Shatterspin to nie tylko nowa technika walki, w Polsce znana jako Strzaskobrót, ale także seria komiksów o Garmadonie, nowych komiksów, które opowiadają jego historię w Wildness, o tym, jak podążył za legendą Zakazanej Piątki do klanu Wilczej Maski, a dziś dostaliśmy okładkę czwartego wydania, gdzie mamy całą masę ciekawych informacji. Garmadon i jego uczniowie zmagają się z konsekwencjami swojej pierwszej misji, ale istnieje większe niebezpieczeństwo niż król Lycan ukrywające się pośród nich. To jest opis tego wydania, a tutaj mamy jego okładkę. Widzimy tutaj piątkę uczniów Garmadona wraz z nim samym, a za nimi króla Lycana już w formie wilkołaka, bo jak wiadomo król Lycan no coś takiego potrafi się zmienić, dlatego Lycan, bo właśnie to jest skrót od osoby, która potrafi się transformować, najczęściej właśnie wilkołaki i stąd jest takie imię wybrane, to już kiedyś tłumaczyłem, a za nimi widzimy nie kogo innego jak Zaidena Kane'a. Zaidena Kane'a, który jest postacią bardzo tajemniczą. Nie wiemy o nim nic, poza tym, że stoi ponad samym królem Lycanem, jest jeszcze większym antagonistą niż właśnie ten twórca klanu Wilczej Maski, przepraszam, jego przywódca bardziej, bo stworzyli go Zakazana Piątka. I warto zwrócić uwagę na jego wygląd. Jest to mężczyzna z czerwonymi świecącymi oczami i takimi długimi włosami, ubrany w czerwoną szatę. Jednakże jego twarz również jest bardzo ciekawa, a to dlatego, że ma tam te czerwone symbole, czerwone znamiona, te same, jakie mają uczniowie Garmadona. I po raz kolejny to powiem, bo wiem, że takie komentarze mogą się pojawić. Nie, uczniowie Garmadona to nie jest Zakazana Piątka. Garmadon wyruszył za legendą Zakazanej Piątki, a ich spotkał po drodze, ale Zakazana Piątka już wtedy dawno była wygnana do Nether Space'a. I to nie jest Zakazana Piątka, to jakieś przybłędy, ok? Ale na pewno jakieś powiązanie z Zaydenem Kane'em mają, właśnie patrząc na te znamiona na twarzy. Kto wie, może to jest nawet rodzinka i to jest ich zagubiony tatuś, który na przykład się ich pozbył? Tak też może być. W Ninjago wierzcie mi, jest coś takiego możliwe. A jak nie, to na pewno jakaś postać, która jakąś relację z nimi ma, bądź miała, może oni nawet o tym nie pamiętają. Pytanie, jakie będzie miała moce i kim tak naprawdę będzie, bo wiecie, Garmadon będzie walczył z klanem Wilczej Maski, ale czy Zayden Kane do niego należy? Czy może to jest jakiś przywódca tego, ktoś, kto stoi nad Lycanem jeszcze po tym, jak Zakazana Piątka została wygnana, jakiś ich uczeń na przykład. To byłoby naprawdę bardzo ciekawe rozwiązanie i ja bym chętnie taką historię zobaczył. Kimkolwiek nie jest, jest na pewno postacią bardzo potężną, bo jak wiemy, Garmadonowi sprawi trudności naprawdę niemałe. Dajcie znać, co o tym sądzicie, czy podoba wam się wygląd tego antagonisty, a ja dziękuję pięknie, hej!